Cześć kochani, witam was w kolejnym odcinku Cudowne lata dziewięćdziesiąte dla gier i sprzętu. Będziemy dalej kontynuowali naszą rozmowę z zeszłego tygodnia o tym, jak zaraziliśmy się graniem oraz sprzętem do grania. Zaczynamy. A, no i koniecznie nie zapomnijcie o kawie. Słuchajcie, pijcie kawkę, my sobie założymy tutaj e, ramę do środka.
Co, co?
Chciałbym tylko przypomnieć, że oprócz wspominek naszych młodzieńczych lat, składamy jeszcze peceta, którego kiedyś znalazłem na śmietniku. Jest to taki motyw poboczny tego filmu. Jak myślicie, uda się go uruchomić?
Wrzucamy RAM, wrzucamy tą kartę sobie na spokojnie.
I, i spróbujemy go odpalić i będziemy dalej wtedy gadali tutaj o tych sprzętach.
Gadali. Dokładnie.
No dobra, to wracamy do naszego peceta.
O, poskładamy go z powrotem.
Poskładamy go. Tutaj po jeden giga pamięci widzę kości, tak jak mówiliśmy.
Spokojnie. Dokładnie. No, całkiem sporo mi się wydaje, jak na takie zapotrzebowanie biurowe.
No, tak myślę, że w biurze, nie? Bo tam same biura dookoła.
Dokładnie.
Także pewnie gdzieś w biurze latał. Eee, no i powiem wam, że no, na cztery giga no to nie można odpalić też nie jedną gierkę, nie? Jakąś starszą.
Całkiem sporo, powiem Ci, właśnie na takie starsze, nie?
No.
Gierki.
Zobaczymy.
Jak to pójdzie, nie? Mi się wydaje, że pewnie pójdzie, bo ktoś po prostu zmodernizował, takie jest no, duże prawdopodobieństwo, tak.
Tak, no to tak wygląda, dla, dlatego go wziąłem, nie? Bo nie, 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 nie uważam, żeby on był uszkodzony, tak? Zresztą widać, że tutaj raczej się nic, zero ingerencji.
Nie, nikt nie grzebał w nim.
I co, co ktoś zrobił, to wyjął dysk twardy. Słuchajcie, to też oznacza, że on może być sprawny. No, kartę, nie?
Kartę też wrzucimy na koniec, ładnie A G P złączę.
No. Także karta faktycznie, znaczy ten, faktycznie dysk został wyjęty, bo e, na pewno jakieś dane firmowe na nim były, tak?
Tak, nikt nie chciał po prostu zostawiać ich.
Prywatne.
Bo wiadomo, firmy też chronią swoje interesy, żeby nie udostępniać. To jest fajne takie rozwiązanie, że te śledzie właśnie są bez wkrętów i jest tylko jeden, jedno takie zabezpieczenie na końcu.
Ja ci go przytrzymam.
O, dzięki, dzięki, ucieka. O.
Nie, to jest fajne rozwiązanie z tym klipem, co?
No, tak, jeden wkręt.
Chyba na razie nie będziemy tego side'u zakładać, bo będziemy też za chwilę jakiś dysk, nie? Próbować włożyć.
Tak, tak. No ja mam tutaj, słuchajcie, zaopatrzyłem. Zaraz pokażę zresztą.
Przygotowany jesteś.
Przygotowany.
No i tak już.
Ty, to ja skoczę po dysk.
Słuchajcie. Dobra.
Jest Dobra? Dysk specjalnie na tę okazję kupiony, sto dwadzieścia gigabajtów Kingstona, tak? Jest Kingston. Eee, S S D, nic innego się nie opłacało kupować, jakiegoś zlepa z eBaya czy coś, bo to bez sensu.
Niewielka różnica w cenie, a jednak jest firmówka, nie?
Do, a, do, dokładnie, nie? A jest firmówka Kingstonic, także e, tak to wygląda. Zakładamy.
Czyli tak, dane podłączamy i zasilanko. Dane i zasilanie. Na razie go tak położymy po prostu na czas instalacji.
No, tam bez dokładnie.
Zobaczymy, czy, czy go do czegoś wykorzystamy później. Czy go wykorzystasz.
No.
No i tyle, no. Możemy go już postawić.
Można go postawić. Także jest nasz Frankenstein ze śmietnika.
No.
Słuchajcie, przydałby nam się jakiś monitor, żeby to ogarnąć. Będę musiał przynieść monitor z, tam od swojego peceta, którego używam.
Klawiaturkę, myszkę jakąś.
Klawiaturkę, myszkę i ruszamy, zobaczymy, nie?
No, dokładnie.
Dobra, majsterek, łap myszkę.
Dobra, dzięki.
Łap, ja U S B ka wepnę, trzymaj klawiaturkę.
Weź.
Monitorek już przyniosłem. Także podłączamy. Mam taki kabelek H D M I, nie wiem, nie będzie za krótki? Nie, no zobaczymy.
No, pewnie starczy, wiesz?
Jak coś i tak zrzucimy, co?
Tak, tak, dokładnie.
No co? Yy...
Powinno być ok.
U S B-ki są. Lecimy. Ty, ale on ma kartę, teraz patrzę, że on ma kartę graficzną też z H D M I to na pokładzie.
Dokładnie.
I z V G A.
Podejrzewam, że karta była na dodatkowy monitor po prostu przewidziana.
Niezłe, naprawdę. Czekaj, dobra, walimy. Ale wiesz co, podłączamy się w tą kartę graficzną y, dedykowaną.
Zgadza się.
Czyli tą zewnętrzną. Dobra. Szybko podłączyć. Jak ciekawe, czy ruszy, nie?
No zobaczymy.
Wiesz, bo to wiesz, my się tutaj, my się tu podniecamy, a to się okaże, że to nie ruszy.
To jest dobre pytanie, nie? Też tak może być, nie?
Dobra. Myszka.
Myszka, zasilanko.
Zasilanko, ty, kabel zasilający. Zaraz wracam. Dobra, wszystko podłączone. Kabel zasilający, klawiaturka, myszka, monitor. To co? Ja zdjąłem komputer, zdjęliśmy go, no bo stwierdziliśmy, że będzie tutaj nam po prostu zasłaniał, nie?
Zasłaniał kadr.
Gdzie tu jest power?
O, coś się dzieje.
Coś się dzieje.
Zobaczymy, czy zagada.
Kurczę. Ale chodzą wentylatory, chodzą. Nie. Patrz, jeszcze raz się zrestartował.
Mhm.
Mhm.
Coś mu nie pasuje, co?
Pamięci, mi się wydaje. A jakby coś z pamięciami było, wiesz?
No dobra, walimy go na stół.
Czekaj, dawaj go. Dawaj go tutaj.
Kręci, co tutaj się dzieje, nie? Pamięci są pozapinane.
O nie, jest niedopięta pamięć.
A, widzisz, dobra.
A, mamy cię. Dobra.
To już wyjmij mu po prostu przewód. Bo on już nie wyłączy.
Dobra.
I przewód zasilający, poproszę.
Dobra, mamy go. Jest niedopięta pamięć tutaj.
A, widzisz. A wygląda jak ten, no dokładnie. Dobra. G P siedzi.
Skoczyły?
Tak, tak, siedzi. A y, zapinki wyglądają, jakby siedziały, nie?
Nie, te nie, siedzą, nie siedzą.
Patrz, zapinki siedzą, nie?
No teraz tak. Dobra, mamy to.
Dobra.
Słuchajcie, niedopięta pamięć była. Nie szkodzi. Zdarza się najlepszym.
Zdarza się.
Próba, odpalaj. Zbira. No dawaj, dawaj, gościu. Powiedz, że ty nie zmarnowałeś nam dzisiaj niedzieli. Jest! Zrestartuj go. Monitor był wyłączony teraz.
A, dobra.
Chodzi.
Chodzi.
Słuchajcie, chodzi. Tak myśleliśmy, że będzie działał, nie? No, spodziewaliśmy się tego, że będzie działał. No dobra, to zobaczymy, co to jest i...
Enter, system info. I tutaj mamy już wszystkie informacje, nie?
Dobra. trzy gigaherce, E pięćset, pięć tysięcy siedemset, E pięć tysięcy siedemset, Dual Core, czyli dwa rdzenie, e, Pentium.
Czyli całkiem, całkiem. No i mamy też od razu rok, nam się zdradził mniej więcej rok dwa tysiące dziesiąty, z tego co widzę.
Aha.
W zależności w jakiej kolejności jest zapis, nie?
Mówisz, aha, system, to tak, po BIOSie, tak?
Yy, płyta. Tak, płyta została wyprodukowana. Mógł zostać złożony, tak jak mówiliśmy, dwa tysiące dwunasty na przykład, nie?
No, czyli, czyli ja dziesięć lat się pomyliłem, bo ja mówię, ja obstawiałem dwutysięczny, nie?
Czyli coś mniej więcej trafiliśmy.
A ty mówisz nie, później.
dwunasty, piętnasty, nie? No to tak, tak, tak coś, coś takiego będzie, nie?
No, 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 to dobra, to, to spoko, to...
Czyli to jest pięćset sześćdziesiąt Inspiron.
Ty, no ciekawi mnie, trzy gigaherce na, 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 na Pentiumie?
Dwa rdzenie. Wie, powiem Ci, większość gier powinna spokojnie tutaj ogarniać, nie?
Mm. Tych, tych takich starszych, nie? Z tego, z tego rocznika może byśmy jakiś poszukali.
Dokładnie. Podczas ładowania systemu zobaczymy od razu, co to jest za karta grafiki, dokładnie. Też się dowiemy o niej więcej.
Dokładnie. I co byś teraz tutaj proponował? Windowsa siedem, co?
Mi się wydaje, że wrzućmy to, co było, jest na stickerze oryginalnie.
Jest na stickerze, słuchajcie, mamy normalnie ten. Mamy licencjonowany system, żeby nie było. Ja mam oryginalną płytę Windowsa siedem. Żeby nikt nie mówił, że jakieś piraty są tutaj instalowane. <laughs> Tylko jest oryginalny system.
No i mamy też stickera z kluczem na, na budowie.
Mamy stickera z kluczem, także lecimy. Zobaczymy, czy widzi nam dysk. Jak to sprawdzić, czy on widzi nam dysk?
Mi się wydaje, że rozpocznijmy instalację.
A pamięć.
sześć giga, ty. Dobrze widzę, czy, czy, czy mnie oczy...
No tak pokazuje.
Nie cztery giga, sześć giga pokazuje.
Czyli są dwie dwójki tutaj.
Są dwie dwójki.
Nieźle.
Nieźle, powiem ci. sześć giga ramu?
To ktoś musiał dokładać to, bo to tak...
Coś tutaj coś robił, nie?
Mhm, to ktoś tutaj działał.
Zobaczymy, czy on widzi dysk. To będzie... Kurczę, ja powiem ci, że już się zapomniało, wiesz?
No, bo się dawno w tych biosach starych nie działało, nie?
Zapomniało się. Um, to będzie bot device, wiesz?
O, mamy to, no. Jest.
Jest, Kingston.
Kingston, no.
Jest, słuchajcie, widzi.
Widzi, widzi ładnie.
Elegancko widzi Kingstona, nie ma problemu tutaj widzę.
Z tego co pamiętam, to właśnie Windows siedem był jako pierwszy, który obsługiwał w ogóle dyski S S D prawidłowo.
Ja go już zrzucam. Słuchajcie, kochani, ja go postawię już.
O. A będzie też łatwiej płytę odczepić.
O, dzięki, stary.
Proszę. Dobra, zarzucaj nośnik.
Dobra, a zobaczymy, czy tutaj jest jakiś...
Myślisz, że coś będzie w środku? Jakaś płyta? Może być.
Może płyta jakaś? Kurczaki pieczone.
Coś się zapiekło.
Coś się tutaj zapiekło. Gdzie tu jest przycisk?
Co, schowali go pod klatkę?
A, jest! Wyjechał.
Pusty.
Wyjechał. Płyta już jest trochę wiekowa. Mam nadzieję, że się jeszcze z niej odczytają dane.
No pytanie, czy czytnik jest sprawny po tylu latach?
Jest!
Gdzie jest?
Także dzieje się. Słuchajcie, będziemy instalowali sobie system. W międzyczasie sobie jeszcze pogadamy. Tak, instalatorek ruszył i tak jak Daniel mówił, a nie wierzyłem, bo <laughs> muszę wam się przyznać, że to on zobaczy ten dysk S S D. Myślałem, że siódemka będzie potrzebowała jakiegoś sterownika, który będzie trzeba ściągnąć z internetu, dograć i wtedy dopiero po tym, bo tutaj można dograć sterownik, pamiętacie, nie? I dopiero zobaczy, ale nie, jest dysk, jest sto jedenaście gigabajtów, także prawidłowa pojemność.
Czyli prawidłowa pojemność jest. Bo on nie widzi stu dwudziestu, tylko zawsze jest obniżone, prawda?
No tak, bo on coś tam zatrzymuje, nie?
Tak, na te
I się, słuchajcie, instaluje siódemeczka, także do tego momentu doszliśmy, jestem zadowolony, cieszę się, że nie przetargałem tego peceta na marne. E, jeszcze sobie coś na nim oczywiście zainstalujemy. Zainstalujemy sobie na nim e, jakąś grę, żeby zobaczyć, czy to w ogóle działa, jak działa i co ten komputer w ogóle no, może nam zaoferować. Mówiliśmy, który to rok? dwa tysiące trzynaście?
dwanaście koło.
dwanaście, nie? Jakąś grę będzie trzeba poszukać z tego okresu. Daniel, ale ja chciałem wrócić do tego czasu naszego dzieciństwa, y, twojej nastoletności, kiedy ty byłeś nastolatkiem wtedy. Y, to co się działo? No bo była tak, była ta Amiga, y, mówiliśmy o tych grach, w które graliśmy, się zagrywaliśmy.
Ale wiem, że było ci mało znowu, że ta sześćsetka <laughs> nie, nacieszyliśmy się nią i było ci mało, że chcesz coś mocniejszego.
To znaczy tak, to wyszło jakby w sposób naturalny, ponieważ kolega powiedział, że ma brata, który ściąga z Niemiec sprzęt i na zamówienie może mi ściągnąć coś nowszego. No i ściągnął tysiąc dwieście.
Okej, pamiętam ją. Pamiętam tą tysiąc dwieście, to już większy, nie? To jest to tak jak, ona troszeczkę jak pięćsetka, co?
Ona była wielkości pięćset mniej więcej, no coś takiego, nie?
Mhm.
No i już możliwości były no dużo większe, tak? Bo tam procesor był wyższy, to była Motorola sześćdziesiąt osiem zero dwadzieścia.
O, okej.
Także, także to już było coś ciekawszego. Te pamięci graficzne były inne, to była bodajże A G A, tak?
Czyli Aga, dokładnie.
Już siedziała w tej Amidze.
Czyli Aga, z tego co pamiętam, bo nie chce nam się tego, słuchajcie, sprawdzać teraz wszystkiego, tak sobie opowiadamy, co pamiętamy.
Tak, po prostu tak mówimy, co pamiętamy.
Aga chyba wyświetlała więcej kolorów. Mi się tak wydaje, że miała większą paletę barw, tak?
Tak.
I to był chyba taki e, jej główny gwóźdź, m, ta moc w tym tkwiła, że te kolory były takie tam.
Kolory, no i wiadomo, szybszy proces.
E, czy ty widziałeś różnicę po, po przejściu właśnie?
No oczywiście, że tak. Pamiętam, zagrywaliśmy się w takie nawet proste gry typu Super Frog. Bardzo fajna gra, płynna, bardzo duża paleta barw.
Tak. Ona wykorzystywała Agę?
Wykorzystywała A G z tego co pamiętam.
Tak jest.
E, Aladdin, właśnie, chciałem o tym wspomnieć, nie?
Aladdin? <laughs> No.
No, no po prostu graliśmy w gry, które normalnie nie graliśmy, ale ze względu na jakość grafiki
I tą tysiąc dwieście,
i tą tysiąc dwieście po prostu, no nie wypadało nie zagrać wiele tytułów różnych, nie?
czyli ta Aga robiła robotę. Przeskok był y, znaczny. I ja pamiętam, że ty chyba miałeś wtedy już, ale mogę się mylić, osiemdziesiąt megabajtów dysk.
Setka.
Setkę.
To była jeszcze firma taka mało w sumie znana, jeżeli chodzi o dyski N E C.
Okej.
I tego, ten dysk kupiłem od tego kolegi, który miał te Atari dwa tysiące sześćset, tą konsolę.
Okej.
Pamiętam. I on tego N E C-a nie potrzebował, on miał wtedy chyba jeszcze trzy osiem sześć P C-ta. I on w sumie go nie potrzebował, żeby podłączać. I nam go odsprzedał.
I go sprzedał, no, no, no.
No i sobie na nim działaliśmy i to było naprawdę no, sto megabajtów, podkreślam, to już wtedy było, się działo, nie?
To już było. To już było, słuchajcie, gry, przypomnijmy, że były maksymalnie, no nie wiem, na ośmiu dyskietkach, może wtedy na Amigę.
Tak, to już takie, to standard to były dwie, cztery dyskietki, nie?
To, to był standard, tak?
To był standard, nie?
Czyli słuchajcie, jedna dyskietka miała chyba osiemset kilo? Czy tysiąc? Ja...
sześćset yy, bodajże coś miała.
sześćset coś. No to, no to słuchajcie, to są naprawdę bardzo, bardzo małe.
Nie?
No gra zajmowała trzy i pół mega, tak? cztery megabajty.
No dla porównania P C obsługiwał wtedy dwie gęstości, siedemset dwadzieścia i jeden czterdzieści cztery.
Tak jest.
Jeżeli chodzi o standard trzy i pół cala, nie?
Dokładnie, dokładnie. To, to
No tutaj już była właśnie, też warto podkreślić, stacja dyskietek trzy i pół cala typowo z P C ta.
Ponieważ Amstrad Schneider miał jeszcze stację dyskietek trzycalową, takie bardzo nietypowe dyskietki to były.
Tak, pamiętam. Właśnie takie zupełnie one inaczej wyglądały, nie?
Tak, tak, tak. Bardziej prostokąt niż kwadrat, nie?
Amstrad też gdzieś się tam przewinął, nie?
Tak, to był C P S sześć tysięcy sto dwadzieścia osiem i w sumie bardzo dużo radości nam sprawił, nie? Bo po pierwsze tak, takim dużym przeskokiem był fakt, że już był dźwięk stereofoniczny.
Też.
To ja po prostu sobie na magnetofon, pamiętam, nagrywałem z Lemmingów y, utwory, które to, bo one się zmieniały, co etap był inny utwór.
Tak. C T, tak, tak, tak. One fajne były, nie?
I fajne były. Pamiętam, jak tam miałem magnetofon też taki stary ze wskaźnikami wysterowania i, i po prostu specjalnie nawet zostawiałem na jakichś etapach, żeby sobie nagrać muzę z tego, nie?
No, dokładnie. To ostatnio mówiłem wam w tym materiale odnośnie dźwięku, tak jak wspomniałem, tam dźwięk wtedy już był bardzo, bardzo satysfakcjonujący na tamte czasy i człowiek się tym jarał, się tym zachwycał, nie? Właśnie tymi, to, to, tą, tą muzyczką.
Tak, tak, tak.
Ale Amstrada miałeś chyba po Amidze tysiąc dwieście. Ty go gdzieś dokupiłeś tam
Tak, to była bardziej jako ciekawostka, ponieważ znajomy właśnie ten sam, od którego odkupiłem tysiąc dwieście, pozbywał się tej, tego Amstrada. I po prostu tak go kupiłem już z ciekawości. Wciągnęło mnie już to troszeczkę, żeby po prostu poznać inną maszynę.
kolekcjonersko, nie?
Też pamiętam, jak chodziłem do niego, to graliśmy w różne gry, on tylko miał tego Amstrada. Także też jakby chciałem sobie zagrać w to. Ja pamiętam, że na Amstradzie tam był ośmiobitowy procesor Z osiemdziesiąt, sto dwadzieścia osiem kilobajtów pamięci tylko i działała Prince of Persia bardzo płynnie. I zagrywaliśmy się też nią, tą Prince of Persia.
No.
Oryginalny był monitor taki zielony do, do tego Amstrada i też przeszliśmy ją, nie? Ja tam chyba dwukrotnie ją przeszedłem, tą Prince of Persia.
Tak. Tak, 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 dokładnie. No. I lemingi chodziły tam.
I działały Lemingi na tym.
No, to mówiłeś, że wtedy nagrywałeś dźwięk.
To mówiłem, tak, tak, także to było bardzo ciekawe.
No, no, no. To, to było, to było na pewno, Amstrad był na pewno mocniejszy od Atari. Nie wiem, czy od Atari S T.
Od Atari S T nie był mocniejszy, bo Atari S T było porównywalne z Amigą pięćset, bo tam też była Motorola sześćdziesiąt osiem zero zero zero, nie?
Raczej nie, nie? Mhm.
I też chyba wystartował, a Atari wystartował w konfiguracji pięćset dwadzieścia kilobajtów. Tak, coś takiego. Później, po, potem były te rozszerzenia do jednego megabajtu, ale to już inna historia, nie?
Coś takiego było. To jest inna historia. Słuchajcie, no przewinęło się trochę tych komputerów e, tutaj przez Danielka ręce. Ja miałem możliwość tego obserwowania, uczestniczenia właśnie w tym jako e, młody chłopak. E, bardzo <laughs> fajnie to wspominam. To były naprawdę super czasy, te lata dziewięćdziesiąte mega zapadły mi w pamięć. Bardzo to, no super, naprawdę fajne wspomnienia mam z tym. I wtedy pamiętam, że postanowiłeś zaeksperymentować coś z pecetami, nie? Bo te, to chyba zaczęło się robić coś już modne w Polsce, nie?
Czy tak, one się pojawiły, wiadomo, w biurach na początku, tak jak tutaj tu ten komputer, który znalazłeś, i zaczęły powoli jakby wchodzić w, w gaming, tak, i to bardzo ciekawe.
W gaming też, nie?
Szybko jeszcze wrócę, jeżeli chodzi o gry sieciowe. Wiadomo, na Atari i Amidze nie było typowo gier sieciowych, ale pamiętam, miałem, mieliśmy dwie Amigi, spięliśmy je Bodajże kablem Centronics równoległym do drukarki. I graliśmy w taką grę, to były takie jazdy samochodem po takiej platformie.
Tak, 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 tak. E, tak, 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 tak.
Stunt Car Racer, mi się wydaje, to był, co? Jechało się po takiej platformie dookoła, drewnianej i normalnie było cały czas słychać, jak trzeszczy to drewno.
Popl- dokładnie. Wyskoki
No i byliśmy spięci w sieci, się ścigaliśmy, znaczy po tym, po tym kablu, nie?
i się ścigaliśmy. No. Dokładnie.
To była pierwsza gra taka, można powiedzieć, nie?
Słuchajcie, to, to była pierwsza gra sieciowa, którą graliśmy sobie razem, nie?
Można powiedzieć, że sieciowa, nie? Bo
Sieciowa, tak, no bo to było po lokalnej sieci domowej, tak?
po domowej, dokładnie. To nie było, nie było R J-ką spięte do routera, co prawda, ale równoległym kablem Amiga z Amigą i była taka możliwość.
Amiga z Amigą, nie?
I to gra była bardzo prosta, podejrzewam, żebyśmy może nawet z nią nie grali, ale ze względu na możliwość grania razem na dwóch osobnych monitorach wykorzystaliśmy tą opcję i
Razem. No, to, to robiło robotę.
tak, no już wiadomo, P C, pamiętam pierwszy P C, kupiłem go na, w Toruniu na ulicy Mickiewicza. To był taki malutki sklepik komputerowy. No i wtedy generalnie no, podzespoły były dosyć drogie, wiadomo, bo to były początki. To za sam dysk twardy, to było dwa i pół gigabajta Western Digital, to dałem za niego tysiąc złotych wtedy.
Ja dziękuję.
A że lubiłem też nowości, to jak już tak, taki dysk sobie wrzuciłem w zestaw, to pamiętam, sprzedawca mówi, a może by pan chciał kartę telewizyjną?
A tak, Avermedia.
Avermedia, no, no dokładnie.
Avermedia była, no.
A ja mówię, no czemu nie? No to oczywiście nie było jej na wyposażeniu tej karty telewizyjnej, no to ona była na zamówienie, zamówił i ona, ona przyszła. Ta karta, także ogólnie za komputer dałem około dwóch tysięcy stu, dwustu złotych, coś takiego. To było, no, to było sporo kasy. Wtedy tam też już te warunki finansowe się trochę polepszyły, zarabiałem już około sześćset złotych na miesiąc, także no też trzeba było pół roku odłożyć na ten komputer, no nie oszukujmy się.
No.
No ale już było o tyle dobrze, że naprawdę tych gier było dosyć już dużo wtedy. Wtedy wystartowaliśmy na jakiejś podstawowej karcie graficznej Trident?
Na Tridencie.
Na Tridencie, nie?
Nie wiem, czy ty tego Tridenta y, nie przyniosłeś z pracy.
Tak, tak, bo tam modernizowali sprzęt i tak, i powiedzieli, że mogę sobie go po prostu wziąć.
Tak? No, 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 no.
I my myśl, on miał sto dwadzieścia osiem kilobajtów chyba pamięci.
Tak. Totalna podstawka, nie?
I na tym, no, bawiliśmy się bardzo wiele tytułów, nie?
Coś tam chodziło. Pamiętam, że jakieś e, Rally chodziło. Nie wiem, czy Need for Speeda na tym jedynki nie odpalaliśmy.
W tym odcinku to już by było na tyle. Chciałbym Was serdecznie zaprosić na ostatnią część tego materiału, za tydzień o godzinie dziewiątej. Do zobaczenia. Chciałbym podziękować za Twoje wsparcie na moim kanale. Twój like, komentarz i subskrypcja oznaczają dla mnie wiele. Mam małą prośbę. Jeśli spodobał Ci się ten film, czy mógłbyś go udostępnić w swoich mediach społecznościowych? Razem możemy dotrzeć do większej liczby osób. Dziękuję Ci za wszystko i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych filmach.